Witam, Kiet z tej strony. Imperiumsłowianie.com.pl, nasza strona, imperiumsłowianie.pl, nasze forum. Zapraszam. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak wyprodukować całe wojsko za jednego gema, jak wyprodukować wojsko i czary za 4 gemy razem, czyli że czary za 3, wojsko za 1. I to się robi w ten sposób. Macie pełny army camps, ok? I bierzecie, macie pełne tak samo czarów, ok? Budujecie czar. Ja akurat tutaj już mam wybudowany, ok? Bo się 6 minut buduje, nie chciałem czekać, ale jednostkę budujemy. I tutaj możecie budować jakąkolwiek jednostkę chcecie. Możecie witches, możecie wszystkie jednostki wybudować sobie jakie chcecie. Ok, ja wam to na Valkyries pokażę. Także czekamy, aż się wybuduje. A to samo jest z czarami. Muszą być wszystkie gotowe. Ale czary już mamy gotowe, czyli że czekamy tylko na Valkyrie. Ja to zapalę w międzyczasie. Wy możecie zrobić to samo. A nie polecam palić. Palenie jest to bardzo złą rzeczą. Jak dla płuc, jak i dla ciebie, jak i dla twojej rodziny, jeżeli palisz dookoła. Może jakieś ziółka, ale róbcie jak chcecie. A tak jak mówię, palić, palenie szkodzi, plus wydaje się pieniądze zbyt dużo, a tutaj próbujemy oszczędzać w jakikolwiek sposób się da, tak? Dlatego tylko za jednego dżemka i dlatego tylko za 4 z armią. Także jak chcecie, palcie. Nie chcecie, nie musicie. Ja palę.
Army camps muszą być pełne, czary muszą być pełne. I 4, 3, 2, 1. Mamy gotowe. Ok? Mamy spele, mamy to gotowe. Tak jak powiedziałem, każdą jedną jednostkę możecie sobie zrobić. I żeby utrzymać tą jednostkę zrobioną cały czas, przed atakiem musicie wstawić sobie jakiegoś golemka. Lub jak chcecie mieć wojsko gotowe, takie jak ten, bo możecie zacząć od pełnych army camps, na przykład goblinów, ok? I potem musicie je wymazać całkowicie, żeby to zrobić. Nie musicie wymazywać przez atakowanie, możecie to po prostu wymazać. Ale robicie tego golema, dopiero się robi 4 minuty i powinno wam wystarczyć to na atak. Jak nie, to zróbcie sobie dwa. O, w ten sposób. I zanim się skończy ten dwa golemy, ten jeden na pewno się nie zrobi, ten drugi się zrobi, bo to będzie trwało 8 minut, nie? Nie, okej. Ja zacznę sobie od nowa. I to samo z czarami. Muszę wstawić jakiś czar, żeby się budował, żeby ten mi nie zniknął, żeby go utrzymać cały czas przy życiu. Nie muszę akurat heal robić, mogę sobie jakiś dłuższy, o, tutaj mam clone spell, 12 minut. Powinno być wystarczająco czasu. Ok. I to się w ten sposób robi. Teraz idę sobie zaatakować. Ok, mam pełne army camps, mam wszystko la la la. I szukam sobie wioski do ataku.
I've come from away, take me home,
Najlepiej bez ego. I żeby coś było do zarobienia. Przesunę sobie tutaj, żeby mi nie przeszkadzało, żebym widział, co kto ile ma.
keep my love contained. I came so close to being there. My hopes are looking up, but can't see that far when I sleep without your warm touch.
A ten pan troszeczkę ma. Eagle Tower tutaj ma, tu ma Dark Elixir. Spróbujemy się dobić do tego Dark Elixir, co? Pójdzie nam, nie pójdzie nam. Jakoś tak sobie zrobię. Obetniemy sobie tą, żeby nam tu nie poleciały. Powinienem golema najpierw rzucić, żeby ściągnął atak na siebie. Ok.
A moja królowa gdzieś tam głupia się zacięła, cipa. Stuka w murek i stuka. Wojsko ginie. Tralala. Idzie sobie jak piczka bez niczego. A oczywiście to nie jest dyskryminacja przeciwko kobietom, tylko przeciwko jednostce w głupiej grze. Ok. Chcę jak najwięcej ściągnąć. I that's it. Ok, atak skończony. Tyle zarobiłem. Proszę, bonus. I następny bonus. Pięknie. Akurat się elegancko zgrało. I wracamy do budowy jednostek. Czyli, że golem mi się robi, czar mi się robi. Zacznijmy od tego, co jest najszybciej, to jest golem. Robię sobie tam dwa wall breakery. Mogę zrobić trzy nawet. Przesuwam, kasuję golem. A mam jednego. Kupuję. Proszę, Valkyrie jest. Armii są pełne, tak. Lecą Valkyrie. Proszę, wypełniają. Ok, zwróćcie uwagę, ile mam gemów, ile mam tego wszystkiego. Dark Elixir i czy mi to ucieka. Ok, proszę bardzo. A stawiam sobie czar ten, bo jest najtańszy. Przesuwam, kasuję. Proszę, 3 gotowe. Mam 5 czarów. Pięknie. Jak ulala, nie? Jaka zajebista rzecz. Przed atakiem golema stawiam, przesuwam. To samo z czarem stawiam, przesuwam. A tam było blisko, bo prawie minutę, to dam dwa golemy. Stawiam, przesuwam. Proszę. Ok. Jeden jak mi się wyprodukuje, trudno, będę miał minus 750 czarnego. Ale jeżeli mi się nie wyprodukuje, nie będę miał. Zwróćcie uwagę, ile mam. 25 czarnego. Wszystkiego resztę, proszę bardzo. Jedziemy z następnym atakiem. Tu już niestety nie mam heroesów, bo zginęły w pierwszym ataku. I bym wolał atakować coś, co ma mniej obrony.
Jakieś Town Hall 10 może. O, to by była zajebista rzecz. Town Hall 11, nie? To też kuszące, co? Kuszące, kuszące. Wbiją się. Wbiją się, wbiją się. Troszeczkę za dużo ma power, ale okej, dobra, niech będzie. Tniemy to tutaj. Wszystko dookoła. Gdzie lecisz? Tam lecisz. Okej, pięknie. Raz, dwa, trzy. Bum. Szkielety. Czary. Jedziemy. Pięknie, pięknie. Róbcie robotę swoją. Dawać, dawać tutaj następne czary. Tutaj czary. Jedziemy. Come on. Pięknie, dawaj czary następne. Może tutaj też. A, źle czary rzuciłem. Mogłem tutaj uratować. Bym miał troszeczkę więcej czarnego, a tak to padną, padną i padły. Ach, trudno, jest jak jest. Także, proszę bardzo. Wracamy z powrotem. Mamy puste Army Camps. Ten się prawie robi. No, to go wykasuję. Proszę. Trzy wallbreakery z powrotem. Przepraszam. Bardzo, bardzo przepraszam. Przepraszam bardzo. Ale, to jest palenie papierosów. Suchy kaszel. Widzicie, mogę sobie od razu wziąć, bo i tak będę za chwilę atakował. Przesuwam. Czar. Proszę. Tu. Kupuję. Do widzenia. To samo tu miałem. Kupiłem, tak. Mam pełne, mam pełne. Dziękuję. Pięknie. Super. Ale Golusie może jeszcze raz, nie? Od nowa. There we go. Gra, gra. Idziemy. Z koksem następnym. O nie, przepraszam. Pojechałbym. Od nowa bym musiał wszystko budować. A tak to sobie włączymy. A, jedziemy po gwiazdkę. Albo nie.
Nie. Nie. I powiedzmy mamy tutaj eliksir. Okej, niech będzie. A, niech będzie.
Jack it up.
Zajęci wszyscy są. Szkielety niech pracują nad nią, może ją ściągną, może nie. Ale jedziemy. To do Igo się dostaniemy. Dostaliśmy się do Igo. Igo nawet padł. Ha, pięknie. Ale co z tego, jak nie ma 50%. Bez heroesów ciężko. Ok, to by było tyle. Dziękuję. Proszę bardzo, macie loot. Pokazywałem wam, jak wszystko działa. Nawet i mam pełno w zamkach. Ojej, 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 ojej. Co to jest? A zwróćcie uwagę, ile mam wszystkiego, żebyście nie mówili, że wam ucieka. Ok, ile mam gemów, ile wszystkiego, jak na początku pokazywałem. Porównajcie sobie, wróćcie sobie na wideo i macie. Ok. Także jest bardzo pięknie. I tyle. To jest glitch z imperiumsłowianie.com.pl, strona imperiumsłowianie.pl forum. Zapraszamy. U nas się zawsze dużo rzeczy dzieje. Mnóstwo nowych rzeczy nasi klenowicze odnajdują. Jeżeli coś jest, żeby ułatwić grę, to bardzo szybko to przekazujemy dalej. Dziękuję, do widzenia.